Siemaneczko wszystkim, z tej strony KubiXxxx. Dawno nie było odcineczków z FIFA, choć to będzie inna seria. Jak widzicie, nie mam internetu w domu, więc tak nagrywam na szybko karierkę. Czekajcie, założę szybko nowiutką. Będziemy jedną z najsłabszych drużyn ligi angielskiej, no, z tej najlepszej ligi angielskiej. Wybierzemy jakąś najsłabszą drużynę i zrobimy z niej najlepszą drużynę świata. Chyba te Bournemouth było najsłabsze. No, weźmy Watford, bo nigdy nie grałem, nie wiem. Mają trochę hajsu, możemy spróbować. Zawodowiec, luźna, nie wiem, ścisła może. No ścisła, bo jak grają luźną, to te najlepsze drużyny miały ponad 100 milionów tego hajsu, więc gdybym nimi miał na przykład grać, to on po prostu no mógł sobie kupić nawet Messiego, tak? No, jak byłem tam kiedyś, co grałem w Villarreal, przyszedłem do nich po prostu, tak? To oni mieli po prostu, jak przychodzę do nich, mieli no jednak dużo tego hajsu, bo mieli ponad 100 milionów. Ja mogłem sobie tak właśnie dzięki temu mogłem sobie na przykład kupić Messiego. Będziemy ubrani w dres, będziemy Polakiem. No i to przejmujmy te sterowce. Chyba mi to, nie? Czy za muzyka chyba nie jest za głośno? Nie wiem. Dobra. Stwórz nowy plik. YouTube. Nie wiem, czy się opłaca. Czekajcie, bo mam trochę lagi. Okej. Przejść do zaproszeń, bo z chęcią można by było zarobić trochę tego hajsu na starcie. Tu jest 4 gwiazdki, wszędzie 4 gwiazdki. Gdzie jest największa nagroda? Tu, w Niemczech. Ale to są najłatwiejsze chyba drużyny, bo to jest Portugalia. Ale to też są dosyć łatwe. To są bardzo trudne, bo to jest Dynamo, Lokomotiv, Stuttgart, Werder Brema. Tutaj Hannover, Levante, Ajax. O kurde, Feyenoord to jest trudniejsze nawet niż ta. Deportivo jest taki średni, Atlanta też, no Saint-Etienne jest dobre i Braga, no to i Montpellier. No to weźmy starcze Starego Kontynentu.
Sorry za wolniejsze tempo mojego kompa, ale nie ma neta, nie mam niczego ogółem. Dobra, co my mamy za drużynkę? Bo jakaś nowa aktualizacja też była, więc jeszcze nie ogarnąłem. Tak, Paredes, co my tu mamy? Aha, dobra.
Czemu co się zamykasz?
Dobra, już jestem ludziem. Tu mamy Diamantiego. Czekaj, tu. Aha, dobra, a nie, jest jakiś taki. Nie, tutaj nie, tu Diamanti nie. Tu ten, o. Dobra, zobaczycie skład za chwilę. Dobra, odpauzowuję, bo oto to jest nasz składzik. Teraz tak, escape. Zapisać zmianę. No i co? No to teraz tak. Numer na koszulkach to może w innym odcinku. Ćwiczenia. A kogo my mamy tu młodego? No Diamanti na pewno nie jest młody, nie należy do tych młodych. Jakubiak, osiemnastka. No, Wydra, jesteś spoko. Jest obiecującym piłkarzem. O, on też jest obiecujący. O kurde! Dobry wiek ma. Może z ciebie coś będzie. To idź na razie. Z tego Ake. A może? Patrz, 20 lat. No weźmiemy Akę. Weźmy Akę. No z nim można naprawdę zrobić coś ciekawego. Tutaj sami starcy. To się mówi inwalidzi, jo. Bramka Arlauskis. Stare gówna. No, jest obiecujący. No, Wydra też pójdzie. Ale go będziemy raz. I teraz jeszcze ten Lewis na stwarzanie szans i ten Ake, tak? Ake. Nie, bo ty nie jesteś ten, tylko ty jesteś bardziej taki, o, dobra. Symulujemy wszystkie i zobaczymy, jak tam nasi trenują przed tymi. No zawsze pierwszy trening zauważyłem, że słabo idzie.
Ten turniej Starego Kontynentu możemy sobie przesymulować, bo ogólnie nie ma co go według mnie oglądać. Co się stało? Coś wyjeżdża, coś... A, Britosa sobie wzięli, jo? Aha, i Lajuna. No tak, no to chodź ty i chodź ty. O, dobra. Bardzo ładnie. A Deportivo teraz. Dobra, nieważne, zróbcie po swojemu. Tam, taram, tam, tam, bim, sela, bim. Wygrywamy 2-1, choć Dimi ma czerwoną karteczkę. No ale zawsze coś, tak? Czekajcie, trening. No i jedziemy. Lewis już wbija 64. O, z niego może być piłkarz jednak. Z niego coś może być. Niedługo będzie, w następnym odcinku pobawimy się okienkiem transferowym. Tak przeczuwam. Nie tam, niech robi mi samemu. Jeszcze ten mecz z Atlantą i koniec dzisiejszego odcinka. To przegrywamy. Heheszki, jo. Dobra, to na tyle w tym odcineczku. Jeżeli odcinek się spodoba z kariery Watfordu, widzimy się w następnym. Simka, cześć, do zobaczenia.